Cześć, to znowu ja, Dekker. Jak doskonale wiecie, minęło dziesięć dni od, od początku naszego challenge'u. Drop mnie zachwycał. Na początku jeszcze było dobrze, potem było trochę gorzej, a na końcu było już tragicznie. Wczorajszy dzień, po wczorajszym dniu myślałem, że już to wszystko pierdolne, w pył, wyrzucę w pizdu, skiny rozdam, a C S H odinstaluję już na, naprawdę. Ale pojawiły się we mnie nowe pokłady, kurwa, nadziei i pomyślałem sobie, że kolejne dziesięć dni będę łamał hity, hity będę łamał. Będę łamał mity dotyczące otwierania skrzynek C S G O. Wszystko wyjaśnię w dzisiejszym odcinku. Nara, cześć! Dzień dobry, dobry wieczór. Mamy szesnastego maja, jedenasty dzień mojego challenge'u. A dzisiaj, no, człowiek legendarny, człowiek, od którego wszystko się zaczęło. Michał Feltygrys. Cześć, Michał.
Siema.
Cześć. No, na wstępie to chciałbym ci podziękować za wsparcie streamerskie, wiesz, za skiny wszystkie. Bo tutaj nikt nie wie, ale no tutaj proszę zobaczyć, te wszystkie skiny piękne. Aha, mam w magazynie.
No.
Albo nie mam. No gdzieś one tutaj są, te piękne skiny od Michała. O, ten bizon, proszę bardzo zobaczyć. Wysoka stawka. O, S G, moje ulubione, anodizowany granatowy, Factory New. Wszystko od Michała. Michał, dziękuję. I skrzyneczki też Michał podesłał. Tak więc, Michał, dzisiaj otwieramy skrzynię Gamma. Yy, dwójkę. Myślisz, czy poleci kosa? To dzisiaj?
Mam nadzieję.
Michał, masz nadzieję. A Niko? Bo też z nami jest, cześć Niko.
Witam.
No, poleci czy nie? Bo...
No myślę, że nie no.
Bo poleciała złota Navi. Boże, złoty boom przed chwilą na skrzydłowym z Michałem. Michał jest szczęśliwy.
Tym bardziej myślę, że nie.
No i właśnie, yy, mówiąc, że dzisiaj łamiemy mity, ja przygotowałem sobie tutaj taki komentarz z pewnej strony. Gościu napisał Ibris jedenaście godzin temu, że turn on in-game music for knife. Musimy to sprawdzić. Ustawienia, dźwięki, <laughs> głośność muzyki strefy zagrożenia? Głośność muzyki menu głównego. O! Tak, teraz będzie dobrze. I otwieramy. Music for Knife! No niestety, obalam mit. Muzyka <laughs> z głównym menu nie daje, nie powoduje, nie powoduje noża. pięć siedem Makrela, stan, lekkie zużycie, czterdzieści dwa Gringo, dziękuję Gaben. To kolejny stracony odcinek.
Ale...
Chłopaki, czy tego się spodziewaliście? Tak szczerze.
Tak.
<laughs> Michał.
Nie, nie dzisiaj, to jutro.
No i tym pozytywnym akcentem możemy dzisiaj się pożegnać. Na razie i cześć.
Nie no.